Zaczynamy od Michałowa i ponad dwustu sześćdziesięciu mieszkańców miasta, którzy podpisali się pod protestem w sprawie wycinki drzew w parku miejskim. Burmistrz Michałowa chce park zrewitalizować i postawić w nim nowy pomnik, a w trakcie tych prac wyciąć ponad sto drzew. Ma na to pieniądze z funduszy unijnych. Mówi, że jeśli nie zdąży z inwestycją w wyznaczonym terminie, pieniądze przepadną, a protestujący nie ustępują w obronie drzew. Anna Kowalska.
Ci, którzy podpisali się pod protestem, przyznają, że park jest zaniedbany i trzeba coś z tym zrobić, ale nie mogą pogodzić się z tym, że miejscy urzędnicy zamierzają wycinać zdrowe drzewa.
Wszystko chcą zabetonować. Nie wiem, czy to jest sensowne. Wydaje mi się, że to nie ma większego sensu. Trzeba jednak tą zieleń szanować.
Zamiast stawiać pomnik na cześć burmistrza, można było zrobić jakieś miejsce zabaw dla dzieci, bo brakuje tego.
Protestujący mówią, że w parku są już pomniki pamięci. Pytają, po co stawiać kolejny. Urzędnicy odpowiadają, że w parku nie tylko pomnik będzie nowy.
Nowe ławeczki, kosze na śmieci, elementy oświetleniowe, będzie nowa fontanna, wodotryski z, z ciągów pieszych.
Samorząd na rewitalizację dostał około miliona złotych z unijnego projektu. I ponieważ to obszar chroniony, ma już zgodę konserwatora zabytków. W parku, jak twierdzą urzędnicy, rośnie blisko trzysta drzew. Chcą wyciąć około stu pięćdziesięciu, ale planują nasadzenie pięćdziesięciu nowych. Na tę wycinkę urząd potrzebuje zgody starosty białostockiego. I to właśnie do starosty wpłynęło pismo od mieszkańców z ponad dwustu sześćdziesięcioma podpisami pod protestem.
Nie ma wątpliwości, że zgodzimy się na zezwolenie na wycięcie chorych drzew, natomiast no, mamy duże wątpliwości co do wycinania pod jakimkolwiek pretekstem zdrowych drzew.
Problem w tym, że starosta formalnie nie może odmówić wydania decyzji zezwalającej. Takie są przepisy. Może jedynie nałożyć na wycinającego obowiązek wniesienia opłaty za każde wycięte zdrowe drzewo. Ale to, co starosta musi, to sprawdzenie, czy w drzewach przeznaczonych do wycinki nie ma siedlisk gatunków chronionych, na przykład ptaków.
I jeżeli takie siedliska w tych drzewach występują, i wtedy, wtedy zaczyna się właśnie zaczyna się rola Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, bo wnioskodawca musi do nas wystąpić przed tą wycinką, do nas wystąpić o y, zezwolenie na y, niszczenie tych siedlisk.
Takie niszczenie nie może jednak nastąpić wcześniej niż jesienią, a termin na realizację inwestycji upływa w listopadzie. I choć urzędnicy z Michałowa twierdzą, że w parku nie ma żadnych siedlisk ptaków, mieszkańcy mówią co innego.
Tu mieszkają, mieszkają sierpówka, wróbel mazurek, sikorka bogatka, sikorka modra i jeszcze inne, których ja, rudzik, których ja nie znam, ale obserwuję.
Jeśli te drzewa zostaną wycięte, to po prostu nasze dzieci i nasze wnuki tych ptaków już nigdy nie zobaczą.
Oględziny drzew starostwo ma przeprowadzić w czerwcu. Anna Kowalska, Obiektyw.